Ale go pocięli z wszystkich stron. No to jedziemy. Wioska znajduje się prosto na północ od naszej pozycji. Siedzi tam jedno BMP i sporo piechoty. Na szczęście nas też jest sporo, tak więc powinniśmy sobie z nimi poradzić bez problemu. Oczywiście nie wparowujemy tam w ciężarówce, gdyż byłoby to głupotą. BMP szybko z nami by się rozprawiło. Dlatego wysiadamy jeszcze przed charakterystycznymi choinkami na trasie do wioski i tam przygotowujemy się do rozpoczęcia ataku. Oczywiście najpierw będziemy musieli zniszczyć BMP, aby przypadkiem nie wdarło nam się w trakcie wymiany ognia z piechotą, ani na odwrót. Widać do bazy jeszcze, do obozu, tak, jaka tam baza? Do obozu jeszcze kawałek, więc jesteśmy tutaj w miarę bezpieczni. Musimy się tylko jak w miarę dobrze zasadzić na to BMP. Patroluje ono okolice przed obozem, więc... O, tam jest. Póki co nie oznaczamy jeszcze żadnych jednostek, żeby przypadkiem nasi nie rozpoczęli ostrzału. Musimy najpierw pozbyć się BMP. No gdzie to BMP? Przecież stało tu przed chwilą. Kurwa, zniknęło. Tam coś stoi. To jest BMP. Czy to nie jest BMP? Ale wypas. Ta, to jest BMP, które właśnie mi odjeżdża. Po raz kolejny. No cóż, trzeba będzie go dorwać w innej pozycji. Mały niefart w tym fragmencie misji, że nie mamy snajperki, gdyż okolica wydaje się idealna do jej użycia. No ale cóż, będziemy musieli to przeboleć. No, BMP oddaliło się na sporą odległość. Trzeba będzie poczekać, aż wróci.
Czasem regularnie obserwujemy wioskę, aby przypadkiem żaden piechociarz nam się nie... O. BMP się zatrzymało, tak więc trzeba skorzystać z okazji. No i to jeśli tyle chodzi, jeśli chodzi o jednostki pancerne w tej misji. Jeśli będziemy działać szybko, to żadne już nam więcej nie przeszkodzą. Teraz wystarczy tylko wyciąć całą piechotę, jaka znajduje się w wiosce i nie dać się samemu wykosić.
11 o'clock, unknown, man, 200.
Więc wyciągamy naszą lornetkę i rozpoczynamy oznaczanie.
Soldier is history. 12 o'clock, enemy,
Ale go pocięli z wszystkich stron. Tak powinien wyglądać perfekcyjny atak. Nikt się nie ociąga, wszyscy strzelają. Następny.
AT soldier, 200.
I leży. Następny. I leży. No, jeśli tak dalej pójdzie, to my nie oddamy ani jednego strzału. Ważne, by tylko nasi nie oberwali.
AT soldier is history. 12 o'clock, target 200. 11 o'clock, enemy, soldier, 100. I've got him.
No i kolejny świetnie wykoszony żołnierz.
12 o'clock, enemy, machine gunner,
Nasze jednostki chyba się wyspały.
12 o'clock, soldier, 200.
Chociaż nie. Zresztą chyba nie o tym nie wspominałem, no ale jest tu mały element RPG w tej części, w tym dodatku, gdyż nasze jednostki zdobywają doświadczenie. Jest to drugi powód, dla którego nie chcemy tracić jednostek z początku gry, gdyż przez jakiś tam fragment do kilku ostatnich misji byśmy otrzymywali nowe jednostki w zamian, no ale miałyby one rangę żółtodziobów i nie bardzo by się sprawdzały w boju. Za to teraz w dziewiątej misji mamy 10 doświadczonego chłopa. Tak więc idzie nam o wiele sprawniej niż z nowicjuszami. Tak mi się przynajmniej wydaje. No, gdzie on teraz pobiegł? Tu coś biegnie.
AT soldier, 200. I've got him.
Jak na razie okolica wydaje się czysta. Pewnie się ktoś jeszcze tam zaplątał między namiotami i budynkami. To będzie najtrudniejsze, by nie dać się wyhaczyć właśnie patrolując tamten teren.